Hejka, z tej strony Karolina, witajcie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat włosów. Wiele, wiele osób naprawdę bardzo zmaga się teraz z wypadaniem włosów. Od dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy wyszła, wiemy co, nie będziemy tutaj głośno mówić. Ja sama strasznie przez ten cały okres czasu zgubiłam, wypadło mi multum, multum włosów. Ja zbierałam włosy tak i mi wypadały garściami, po prostu miałam pełno włosów, wszędzie. Zaty- zatykały mi się wszystkie zlewy, prysznice, wszystko zatykałam. Całą poduszkę miałam w włosach, wszędzie walały się moje włosy. Ja już byłam na takim skraju załamania, że ja już nakupowałam sobie peruk, chodziłam w perukach, e, doczepiałam sobie włosy tymi klipinami, bo to była jedyna metoda do doczepienia włosów, którą ja mogłam e, stosować. Byłam załamana, totalnie załamana. Ja byłam też z tych osób, co nie bardzo się badała, ponieważ boję się pobierania krwi. Pierwsza rzecz, zacznijmy po kolei. Badania. Przede wszystkim trzeba się zbadać. Morfologia, T S H, poziom witaminy D w naszym organizmie. Ja jestem też wegetarianką od sześciu lat i też dieta, ale do tego przejdziemy za chwilę. Trzeba zbadać, co nam jest, wykryć, czy coś nam jest. Bo przeważnie, jeżeli włosy wypadają z dnia na dzień, a tak też u mnie to wyglądało, bo kiedyś mi nie wypadał, nie wyleciał pół włosa. Ja kiedyś byłam nienormalna, farbowałam włosy, ja miałam wszystkie kolory tęczy, ja miałam niebieskie, zielone, różowe, blond, białe, czarne, ja miałam wszystko na głowie e, i nie wypadło mi nic, nigdy, no nawet troszeczkę mi się włos nie skruszył, miałam tak silne, mocne włosy. Ja nigdy nie należałam do osób, które miały super giga gęste włosy, ale w porównaniu do tego, co miałam później, to one były <laughs> naprawdę gęste. Ja miałam dosłownie trzy włosy na krzyż, więc najpierw badamy, co nam jest, bo jeżeli włosy wypadają, to znaczy, że coś im jest. Ja mam również brwi wytatuowane, to znaczy zrobione permanentnie, ponieważ brwi również mi wypadły, rzęsy też mi się sypały, wszystko mi się sypało, no to kurczę, coś było nie tak. Wyszło, że mam niedoczynność tarczycy. Eee, I kiedy zaczęłam brać leki, to jest też, pamiętajmy, trzeba znaleźć dobrego lekarza, żeby przepisał nam dobre leki. Poszłam do troszeczkę gorszego, no i przepisał mi złe leki, przez które było mi jeszcze gorzej, byłam cała zasyfiała, miałam pełno pryszczy i włosy wypadały, wydaje mi się, jeszcze więcej. Jeszcze więcej <laughs> ich się sypało. Ale znalazłam odpowiedniego lekarza, który dobrał mi odpowiednie tabletki i powiem Wam, jak z bicza strzelił, automatycznie przestały mi włosy wypadać, ale to nawracało. I w moim wypadku, wiecie, trycholodzy, endokrynolog, lekarze, poszłam jeszcze do ginekologa, ponieważ Yy, okazało się, że mam zespół policystycznych jajników, chyba tak to się fachowo nazywa, czyli jeden mój jajnik produkuje testosteron, przez co mam jak chłopak, chłopacy w teorii, że wypadają im włosy z głowy, a są owłosieni na ciele. Zresztą mogę Wam pokazać chociażby, jak wygląda moja ręka, jeśli, jeśli wyostrzy. Ja mam giga, giga owłosione ręce. To samo plecy. Eee, I to jest właśnie przez ten testosteron. Więc muszę brać tableteczki, przez które ten testosteron mi się uspokaja. Dzięki tym tabletkom uspokoiła się troszeczkę, uspokoił, uspokoił się troszeczkę mój jakby jajnik. I mam teraz w sobie więcej hormonu żeńskiego. Bardzo, bardzo ważna jest również suplementacja. Tak jak mówiłam wcześniej, ja jestem wegetarianką od sześciu lat i wiadomo, trzeba sobie dostarczać, znaczy nie tylko wegetarianin, każdy powinien się suplementować, dostarczyć swojemu organizmowi suplementów, ponieważ w żywności niekoniecznie zawsze dostarczymy sobie odpowiedniej ilości tych witamin, co są nam potrzebne. Chociażby bardzo ważne jest suplementować witaminę D, ale to ja nie jestem lekarzem, każdy potrzebuje czegoś innego, dlatego ja się nie będę odzywać na temat suplementacji i tak dalej, ponieważ każdy powinien to dostosować do siebie, aczkolwiek na pewno witamina D jest bardzo, bardzo ważna. Ja mogę powiedzieć, co ja stosuję, to multum po prostu, to jest witamina D, witamina K, witamina B, B dwanaście, omega, cynk, magnez, żelazo, biotyna, po prostu cały kompleks, ale wiadomo, że musi Wam lekarz powiedzieć, jak to stosować, ponieważ trzeba z odstępem czasowym, wiadomo, nie można calutki czas brać tych witamin, no bo jednak się zawitaminujemy, a to też jest takie, wiecie, niedobre. Yy, więc badania, ogarniamy, co nam jest, lekarz. Yy, ja Wam powiem, chodziłam do trychologa, totalnie, powiem Wam, wydałam tyle pieniędzy, że tak jakby nie wiadomo, co bym miał zrobić te, na tej głowie, a tak naprawdę umył mi włosy szamponem, użył maski, dał mi wcierkę, którą też później dał mi do domu, żeby to stosować i to jest wszystko, co mi zrobił. I tak naprawdę niczego konkretnego się tam nie dowiedziałam, a poszłam po opiniach i podobno trycholog dobry, więc musiałam wziąć ją tutaj na kolanka, ponieważ będzie nam cały czas łaziła po domu i tupała swoimi pazurkami. Dieta, suplementacja. Naste- y, suplementacja. I jeszcze bardzo ważna rzecz. Przez to, że ja nie jem mięsa i zanim weszłam w tryb sportowca, wiecie, turbo świra na siłowni, to ja też jakby zaniedbywałam ilość jedzenie, jedzonego białka. A nie zapominajmy, nasze włosy to jest w większości keratyna, która jest e, z białka. I bez białka te włosy nie mają na tyle siły, żeby być zdrowe, gęste, rosnąć i tak dalej. Ja ostatnimi czasy zaniedbałam troszeczkę też to białko, ponieważ teraz jestem na regeneracji, nie chodzę już na siłownię i troszeczkę zaniedbałam i już zaczęły mi się kruszyć włosy, wykruszać.
Więc bardzo ważna, wa- bardzo ważne jest również białko. Następna rzecz, pielęgnacja, o której nie miałam <laughs> zielonego pojęcia. Bardzo ważne są odżywki. Cały pech odżywek, szampony łagodne, o średniej mocy. Też czasami trzeba użyć takiego rypacza, żeby dokładnie umyć skórę naszej głowy, żeby wiadomo te wszystkie zanieczyszczenia, co mamy, moje, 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 co mamy na naszej głowie, to też może powodować wypadanie włosów. E, również bardzo ważnym czynnikiem jest nieużywanie ciepła, bo ja totalnie zrezygnowałam z ciepła. Ja suszę średnim nawiewem powietrza z suszarki włosy i powiem Wam, że te włosy są o, o wiele ładniejsze. Świadoma pielęgnacja jest giga ważna. Wcierki ja Wam pokażę moje ulubione, które stosuję e, od dłuższego czasu, praktycznie od jakichś trzech lat regularnie. E, nie używamy też peelingów z drobinkami, ponieważ one podrażniają nam bardziej tą skórę głowy i ja kiedyś używałam z drobinkami i wypadały mi jeszcze bardziej te włosy. I powiem Wam, że te włosy są... Ech, ja to mówię, że ja na starość jakoś tak, kurczę, mam większy problem z tymi włosami, bo ja mam tak giga delikatne włosy, że ja mm, podczas nawet upinania tych włosów one mi się łamią. One są po prostu... Mi mój fryzjer powiedział, że ja mam bardzo cieniutki włos, ale jest ich dużo. I one są giga delikatne i trzeba naprawdę bardzo z nimi uważać. A bardzo też ważna rzecz, podczas pielęgnacji, ym, bo to zaliczam bardziej do pielęgnacji, nie idziemy spać z mokrą głową. Nie, nie robimy tego, tego nie wolno robić. Zawsze suszymy włosy na wiór. Włosy myjemy też tyle, ile tego nasze włosy potrzebują. Ponieważ y, ja słyszałam bardzo takich, wiecie, rad cennych, że trzeba przytrzymać gło- skórę głowy, żeby ona się tak nie przetłuszczała. Ale to nic nie daje. Ja jeśli chodzę w tłustych włosach, to te włosy są jeszcze bardziej obciążone i mi jeszcze bardziej wypadają, więc w moim wypadku moje włosy potrzebują codziennego mycia, aczkolwiek czasami myję no co drugi dzień, ale przeważnie codziennie, bo one po prostu tego potrzebują i wtedy używam na co dzień szamponu o lekkiej mocy i w ogóle absolutnie nic się z tymi włosami nie dzieje. Też suszmy te włosy. Lepiej jest je wysuszyć, niż zostawiać, żeby same sobie wyschły, czy broń Boże iść w mokrych włosach spać. To już jest grzech. Ja wiem, że to jest bardzo ciężkie. Ja sama miałam taką depresję, naprawdę, uwierzcie mi to, mówią, to, to są tylko włosy, ale dla kobiety włosy to są nie tylko włosy, ale aż włosy. To jest nasz atut, to jest, wiecie, coś, co nam daje giga pewności siebie. Ja od kiedy te włosy mi w końcu odrosły, przestały mi wypadać garściami, to ja jestem naprawdę szczęśliwszym człowiekiem, bo ja nie muszę oglądać tych włosów wszędzie wokół, bo one były wszędzie, tylko nie na mojej głowie. I od kiedy... Znaczy, Mi tak w zupełności całkowicie nie przestały lecieć. Są epizody, gdzie nie, wy-, nie wypadnie mi ani jeden. Teraz, kiedy już idziemy na wiosnę, ja też miałam bardzo teraz okres w swoim życiu stresowy, dużo się działo, mało spałam, podróżowałam, no i też chorowałam bardzo dużo, byłam na antybiotykach i troszeczkę już te włosy pokazują, że <laughs> są zmęczone i tak jest dużo lepiej, umiem z tym walczyć, aczkolwiek mm, wiem, że stres bardzo oddziaływuje na nasze włosy, na nasz w ogóle wygląd. Staram się być spokojna, dbajmy o siebie, badajmy się i będzie dobrze. <laughs> Ja niestety nic więcej Wam nie mogę powiedzieć, bo to jest wszystko zależne od osoby, każdy ma coś innego. U mnie to był raczej powód niedoczynności tarczycy, nieleczonej, bo też nie wiedziałam, że, ją, że, że mam niedoczynność tarczycy, zespół policystycznego jajnika, który no, produkował testosteron w moim organizmie, że byłam, nie wiem, <laughs> babopucho pewnie, no żartuję. Ale to jest właśnie to, że wszędzie są włosy, na głowie ich nie ma. Ym, także po prostu ja Wam mogę tyle, tylko tyle powiedzieć. Dieta, badania, suplementacja, zdrowe odżywianie się, świadoma pielęgnacja. Trzymam mocno kciuki, żebyśmy mieli wszyscy piękne, długie, gęste włosy. I nic, dzięki Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę pomogłam i widzimy się w następnym odcinku. Ciao!